Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Synaju, a będę grał o fragi robione na niszczycielach. No i że gajdziny postanowiły tym razem rzucić dość wysoko. Będzie się w bitwie trochę działo. No a dodatkową atrakcją będzie to, że wszystkie wyższe czołgi będą jechały w moją stronę. Na początku oczywiście za kamień, tutaj już kolega w M4 zajął miejscówkę, no i jest pierwszy chętny, Tortoise, czyli będzie trudno. Pierwszy otrzymany strzał, zniszczona przekładnia, a ja próbuję znaleźć coś zielonego na Tortoisie, tylko że Tortoise na mnie zielone też szuka. No i tak sobie tutaj będziemy do siebie strzelać. Bardzo wątpliwe, żeby udało mi się zrobić cokolwiek na tym niszczycielu. Jest po prostu bardzo twardy. I tak schowany za kamieniem próbuję się naprawić. Już straciłem dwóch załogantów. No nie ma co ukrywać, znalazłem się w bardzo trudnej sytuacji. Na tych przestrzałach z jednej i z drugiej strony kamienia cała masa czerwonych. Lekko się wycofałem i dostałem następne uszkodzenia, tym razem od Centuriona. Teraz już nie ma co się bawić, wystawiony dym i czekam na załoganta. Ponownie za kamień. Tutaj jestem względnie bezpieczny, tylko że nic sam zrobić nie mogę. Nie mam szans, żeby się wychylić gdziekolwiek, bo zaraz dostanę łomot. Do Tortoise'a dojechało jeszcze M55, ten na szczęście jest mięciutki. Udało mu się tam wcisnąć gonga, przynajmniej jeden niszczyciel rozwalony, w końcu jakiś frag, a ja cały czas stoję za kamieniem i się chowam. M51, trafienie krytyczne i asysta. No i znowu tutaj wyświetlony ten Tortoise. Będzie bardzo trudno go zniszczyć. To jest niestety twardy pojazd. Za to z drugiej strony kamienia pokazał się jak Panzer czwórka.
Całe wieki będzie trwało tutaj to przeładowanie, ale w końcu doczekałem się i zrobiony drugi niszczyciel. Zrzucają na mnie artylerię i do kompletu do Tortoise'a wyjechała jeszcze jak Pantera G1. No dałem się tu zamknąć i wygląda na to, że chwilę jeszcze postoję. Szkoda mi jest wychodzić z Tigera, niszczyć, tracić maszynę. Dopóki mogę strzelać, no to będę próbował coś zrobić. Trafienie krytyczne w jaczce. O dziwo udało się cokolwiek jej zrobić, tylko że mam ponowne naprawy. Straciłem do tego jeszcze zamek i działo. Ponownie wystawiony dym. I znowu muszę czekać jeszcze 6 sekund. Tracimy punkt C. Całkiem sporą przewagę na pasku udało nam się zdobyć. Niestety bez mojego udziału. Jeszcze jeden strzał do Jaćki. Kierowca unieszkodliwiony, a ja otrzymałem pożar i ponowne naprawy. No naprawdę jest tu ciężko. Kolega, który był przy mnie, już zdążył zginąć. Za chwilę od tyłu powinni do mnie dojechać czerwoni, więc zapowiada się na to, że będzie koniec gry. Jeszcze na górce M51, dopóki mogę walczyć, to walczę. I opłaciło się, bo zrobiony frag na tej MC. No i od prawej zza kamienia za chwilę, o właśnie mam najpierw Panterę G, obok Pantery jest jeszcze Amerykan. I to on mi wsadził gonga. Niewiele zrobiłem. Nie udało się dobrze rozpocząć bitwy. Trochę tylko krwi napsutej czerwonym. I na domiar złego jeszcze straciliśmy punkt A. Wyrzuciło mnie na drugim respie, właśnie obok punktu A. I tutaj z kolegą w Tygrysie być może uda nam się o ten punkt zawalczyć. No tak, czerwony na punkcie A zginął. Kolega w Tygrysie ten punkt teraz przejmuje, a ja będę próbował podjechać do środka, bronić punktu B. Jeszcze wpadł jakiś frag, nie wiem za co, za jak panterę. Kolega chyba się tam wysadził.
Być może nie miał porobionych modyfikacji. No i ponownie Tortoise. O dziwo udało się zrobić na Tortoisie bardzo duże obrażenia. Tortoise zatrzymany, niestety na kapie przejmuje ten punkt. Jeszcze raz zielone, tym razem już bez żadnych większych uszkodzeń. Nie mogę do Tortoise'a podjechać, bo na górce stoi PZ 470 i na pewno się na mnie zemści. Jeszcze ściągnięta gąsienica w Tortoisie. I muszę bardzo uważać, bo Tortoise jest obrócony na tyle, że może mi zrobić kuku, ale nie zrobił kuku, bo byłem pierwszy. W końcu rozwalony, no i jeszcze ta PZ. Przy tak ustawionym niszczycielu nic mu nie zrobię, ta górna płyta będzie odbijała. Trafienie w działo jest bardzo trudne z takiej odległości. Podejmuję ryzyko, jadę na punkt B. Muszę go odzyskać, bo mamy stracone dwa kapy. No i teraz to czerwoni ściągają nasz pasek. Wjeżdżam sobie za kamień i tu będę stał i czekał, aż punkt przejmę. Wydaje mi się, że od tyłu mogą do mnie podjechać czerwoni. Wydawało mi się, że tam były jakieś podświetlenia za tą skałą. Dlatego podjechałem na tą stronę. A na plecach też podświetlenia. Złapałem następne uszkodzenia. No i tutaj pokazała się 109, jeśli dobrze widzę. No nie, nie widzę dobrze, to nie jest 109. A jednak. W każdym razie ten niszczyciel zginął. Trochę szkoda, że nie po moim strzale byłby następny tedek do zadania, ale są kolejni.
Jeszcze jedna Jaćka. No same najlepsze do mnie jadą. Jaćka wystrzeliła, jest na przeładowaniu z uszkodzoną gąsienicą, nic już nie może zrobić. Za to sam kolega w tej sytuacji oberwał. Jeszcze BTR. A tak przy okazji, jak już jest, to niech sobie zginie. T25. No jak każdy Amerykan z twardą wieżą. Centurion. I do punktu B przyjechała cała masa przeciwników. Tygrys dwójka. To T25 jedzie w moją stronę. Nie trafił kolega, ale ja też nie trafiłem. Celowałem w dolną płytę. Miałem nadzieję, że coś tam się przyjmie. Nic się nie przyjęło. Czekam na przeładowanie i jak widać na minimapie od tyłu dojeżdża do mnie niszczyciel. Więc wszystko wskazuje na to, że Tygrys E stracony. Nie udało się trafić w dolną płytę w PZ-y i we dwójkę z T25 wykończyli mojego Tygrysa E. Stracony punkt B, stracony punkt C. Tracimy też pasek, a mój ostatni czołg Tygrys H1 ponownie z tego drugiego respa do walki o odzyskanie punktów. Drużynowy zbił punkt C. Niestety na punkcie A pojawili się czerwoni. Jest tutaj to T25. Kolega tak się wykręcił, że udało mu się wcisnąć bułę jednym strzałem. Jest tam Teciak, przyjechał Tygrys. No i ten Tygrys chyba nie wie, skąd obrywa. W każdym razie jest tak obrócony, że strzałem w tył wieży zginął. Zginął też Teciak na punkcie A. No i mamy w tej chwili równowagę na punktach i równowagę na pasku. Trzeba powalczyć o punkt A. Jest tam jeden niszczyciel. Zobaczymy, co zrobi nasz tutaj na dole po prawej drużynowy. No jest PZ. Wyjechała z punktu B w stronę A. I pechowo dla mnie kolega zorientował się, co jest grane. Ustawi się do mnie przodem.
Trafienie krytyczne i dobita PZ przez samolot rakietami. Tracimy punkt C, a podświetlił mi się tutaj T-34. No lepiej nie mogło się ułożyć, chyba najgroźniejszy przeciwnik na tym BR-ze dla Tygrysa. Punkt C za chwilę stracimy. Na szczęście nasz Tedek wjechał na punkt A, ja wjeżdżam na B i jest szansa na to, że uda nam się jednak zachować przewagę na punktach. Za to stan na pasku wygląda tak, że za chwilę bitwę przegramy. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby któryś z graczy zginął, bo to może oznaczać koniec bitwy. Przejmuję punkt, a na niebie jest F8F. Niebezpieczny samolot dla Tygrysa, jeżeli tylko wystarczająco precyzyjnie się przymierzy do strzelania do mnie, no to może się to źle skończyć. Poszły bomby, ja schowany za kamieniem. Na szczęście te bomby nie były zbyt mocne, bez żadnych uszkodzeń udało się przetrwać. No jeszcze będę próbował z T25. I tak próbowałem, że dostałem pożar. No ale dwa punkty przejęte dały nam w ostatniej chwili wygraną. Ledwie udało się zakończyć sukcesem tą bitwę, ale mi udało się zakończyć moje zadanie na strzelanie niszczycielu po moim zdaniem całkiem, całkiem udanej bitwie. I z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!